Historia jest nauczycielką życia, głosi stara łacińska sentencja, ale szkolne lekcje z tą nauczycielką do łatwych nie należą. Im dawniejszych czasów dotyczą, tym trudniej wyobrazić sobie, jak żyli, ubierali się czy walczyli wtedy ludzie. By to uczniom ułatwić, zespół szkół z oddziałami sportowymi numer jeden na osiedlu Pod Lipami zaprosił członków Stowarzyszenia Edukacji i Odtwórstwa Historycznego Aurea Tempora. Przygotowali oni żywą lekcję historii o państwie pierwszych Piastów. Zaprezentowali się w replikach strojów z epoki, przynieśli sporo replik broni, pokazali, jak jej używano.
Wiadomo, że tego typu pokaz zupełnie inaczej wygląda niż taka lekcja, gdzie ja zaprezentuję to w klasie, nawet pokażę, to to jest zupełnie coś innego. Oni zupełnie inaczej to odbierają, zupełnie inaczej reagują i na pewno dużo więcej zapamiętają po tego typu pokazie i to później można świetnie wykorzystać na właściwych lekcjach, można się do tego odnosić i można o tym wspominać.
Stowarzyszenie Edukacji i Odtwórstwa Historycznego Aurea Tempora powstało z inicjatywy osób zafascynowanych przeszłością. Są wśród nich pracownicy Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza, Muzeum Pierwszych Piastów na Lednicy, Muzeum Archeologicznego, nauczyciele i studenci.
Staramy się, żeby to, to odtwórstwo było jak najbardziej wiarygodne. No a oprócz tego właśnie takie pokazy w szkołach e, czy w muzeach, e, no to wiadomo, zawsze, zawsze wydaje nam się, że dzieci z większą chęcią słuchają o tej historii, kiedy, kiedy zobaczą takich dorosłych facetów ubranych w tego typu, w tego typu rzeczy.
Na te pokazy zabierają panowie właśnie stroje oraz eksponaty. Skąd te stroje, skąd te przedmioty, broń, którą dzisiaj zobaczyły dzieci?
Część wyrabiamy sami, jeżeli jesteśmy w stanie oczywiście, tak, z powodów tak oczywiście jakichś technicznych i logistycznych to zrobić. Część oczywiście zakupujemy od rzemieślników, którzy się zajmują tym, tak. Wszystko to, co pokazujemy, jest oparte na znaleziskach archeologicznych, czy też powiedzmy źródłach pisanych niekiedy. Jeżeli idziemy na jakieś kompromisy, tak, najczęściej w związku z bezpieczeństwem też zawsze informujemy o tym. Natomiast cały sprzęt, jaki mamy, generalnie jest albo przez nas zrobiony, albo zakupiony przez no, tak uwiarygodnych, jakby zajmujących się tym profesjonalnie rzemieślników.
Przyjęliśmy oświeceniową zasadę, by uczyć bawiąc, mówią nasi rozmówcy. Zauważyłam, że panowie też język dostosowują do dzieci i starają się mówić ich językiem. To celowe działanie.
E, oczywiście, znaczy no my też nie jesteśmy jakoś wiekowi, no, po dwadzieścia parę lat, no Janek już ma dwadzieścia pięć, więc już tutaj e, stary facet, ale
Tak naprawdę mam sześćdziesiąt osiem, ale tutaj po prostu dobrze się trzymam, to jest inna sprawa.
E, tak szczerze mówiąc, trochę to jest nasz język już, bo no dwadzieścia lat, no to cały czas posługujemy się tym, tym slangiem typu hajs i te sprawy. Nie będę tego ukrywał, ale oczywiście jasne, że do dzieci też trafia, kiedy ja nie będę tutaj się rozwlekał nad archeologicznymi badaniami, e, jakimiś analizami, tylko po prostu im tak e, powiem w sposób e, bardziej dosadny. No wiadomo, jeśli na przykład w przedszkolu robimy e, lekcję, to też ona wygląda zupełnie inaczej.
Staramy się do wieku, no wiek sze- sześcioklasiści to już jest taki wiek, że po prostu rozumieją właściwie większość rzeczy, które, które się mówi i nie trzeba tutaj spłycać, ale można to mówić w sposób, który dla nich też będzie bardziej przystępny.
To, co robimy tak naprawdę w pewnym sensie jest taką trochę pop historią. To nie ma na celu przygotowanie do kartkówki jakiejś takiej prawdziwej, głębokiej wiedzy, tylko właśnie zagajenie tematu, zaciekawienie. Stąd też czasem właśnie wkrada się nieco kolokwializmów, trochę dowcipu, zawsze musi być, musi być jakieś, jakieś tutaj rozluźnienie, tak, żeby no, wydało się w jakiś sposób to atrakcyjne.
Lekcje z udziałem członków grupy odtwórstwa historycznego wpisują się w nasze działania polegające na szukaniu nowych metod zainteresowania uczniów historią, mówi dyrektor szkoły.
Z tego, co widziałam, to słuchali z otwartymi ustami, bo mogli dotknąć, mogą, mogli coś przeżyć. A przecież nauczanie przez emocje to najważniejsza, najlepsza i chyba najbardziej skuteczna metoda pracy z uczniem. Także wchodzimy w taki projekt współpracy z tąże grupą e, e, młodych, bo młodych ludzi, którzy e, pasjonują się historią, e, którzy wchodzą właśnie w tę historię i sprawiają, że jest ciągle żywa. Dosłownie za moment będziemy omawiali warunki takiej już ciągłej, ustawicznej, permanentnej współpracy, która przyniesie, mam nadzieję, korzyści szkole, no, no młodzieży. Co tu dużo mówić, to dla nich, to dla nich.
Młodzieży ta lekcja bardzo się podobała.
Mm, fajnie było, miło, ciekawie, no i
Co najciekawszego tutaj się zdarzyło?
no przymierzanie tych zbroi i miecze.
Lekcja była bardzo fajna, panowie byli mili i ogólnie mam bardzo dobre wrażenia.
A co ciekawego zobaczyłeś? Czego się dowiedziałeś?
E, na przykład e, z, widziałem różne rodzaje hełmów e, i broni. E, I e, n- ja trochę później też dołączyłem, to e, widziałem też zbroję, się ubrałem w e, taką kamizelkę, hełm, taką czapkę, no i ogólnie było bardzo fajnie.
Ciężka była ta zbroja? Ten hełm?
Nie, nie było, nie było, nie była ciężka.
A wyobrażasz sobie w tym walczyć?
No, gorąco bardzo było, więc ciężko by było.
Chciałbyś więcej takich lekcji historii?
Tak, bardzo fajna była ta lekcja, bardzo mi się podobała i chciałbym więcej.
I jest szansa, że będzie takich lekcji więcej.
Zamierzamy z panami rozpocząć współpracę, żeby mogli przychodzić do nas na lekcje znacznie częściej.
Ponadto w maju na szkolnym boisku planowany jest piknik etnograficzny. Uczniowie będą mogli wtedy zobaczyć, jak wyglądało codzienne życie w czasach początków państwa polskiego.